Hold chains, weaves and trains, weaves and trains and blue.
Cześć, witam Was na kanale Kuba Football, a w dzisiejszym odcinku rozegramy sobie turniej 4 najgorsze drużyny w EAFC 24 kontra 4 najlepsze. Według ocen najlepszymi są Argentyna, Anglia, Francja oraz Portugalia, najgorszymi Katar, Nowa Zelandia, Irlandia Północna oraz Finlandia. My wybraliśmy najlepszą, czyli Argentynę, oraz najsłabszą Katar. Przesymulujemy sobie nimi ten turniej. I pierwszy mecz zagramy Argentyna i Nowa Zelandia, czyli mistrz świata z jedną z najsłabszych drużyn w EAFC 24. Ze składów nie będziemy zmieniać nic. La Bombonera i Argentyna wygrywa 3-1. Lionel Messi, Julian Alvarez oraz Molina, natomiast dla Nowej Zelandii Thomas. A więc mamy pierwszą wygraną, no i pierwszą niespodziankę. Finlandia wygrywa z Anglią, jedna ze słabszych drużyn. No i gramy Katarem i Katar zagra z Francją. Cudów się nie spodziewamy, ale wygrywamy. Francja przegrywa z Katarem 1-2. Co się w tej symulacji dzieje, to nie wiem. Coman dla Francji, dla Kataru Afif i Almoez. To mamy kolejne dwie niespodzianki już. No i kolejny mecz Kataru. Naprawdę niespodzianka za niespodzianką. No i gramy z moją drugą drużyną, czyli Argentyną. Kto będzie ostatecznie lepszy? I Katar wygrywa kolejny mecz. No to jest po prostu jakaś niespodzianka. Katar ma już 6 punktów, Afif Basam. Dla Argentyny Messi, McAllister nie trafia karnego. Portugalia wygrywa 3-1, no i Irlandia Północna powalczyła z Francją, remisuje 1-1. Trzy niespodzianki, naprawdę turniej niespodzianek. Czy wygramy ze słabo dysponowaną Anglią? No i przegrywamy, ale naprawdę powalczyliśmy. Saka, Kane, Grealish do spółki rozbijają Katar, dla którego strzela Hatem i Almes. Finlandia wygrywa z Nową Zelandią w meczu słabeuszy. W połowie turnieju zobaczymy sobie tabelę i najlepszych strzelców. No i mistrzowie świata zagrają z Irlandią Północną. I pewnie wygrywają 3-0. Molina i dublet Lionela Messiego.
No i Portugalia zagra z Argentyną. Jeden z hitów. I Argentyna wygrywa 1-2. Nuno Mendes dla Portugalii, dla Argentyny dublet Alexisa McAllistera. No i Katar zagra z Nową Zelandią. Tu może być zwycięstwo Kataru. I tak się dzieje 3-0. Almes, Boudiaf, Almoez z dubletem. I gramy z Finlandią. Mamy 3 punkty więcej od niej. Hatem z czerwoną kartką. I Finlandia wygrywa 2-1. Kairen i Pukki, Boudiaf dla Kataru. Irlandia i Portugalia górą w dwóch meczach. Tymczasem Argentyńczycy zmierzą się z Francuzami. I Francja wygrywa 3-1. McAllister strzelił gola i dostał czerwoną kartkę. Mbappé, Coman i Rabiot swoimi strzałami, które zamieniły się na gole, pokonują mistrzów świata.
Down just so you know, like I'm in a music video. Catch me doing whole choreo. First name basis at the bar, call me Carlo.
No i McAllister z czerwoną. Finlandia, Argentyna. Argentyna 3-1. Messi, De Paul, Lo Celso, Pukki dla Finlandii. I pewnie wygrywa Francja i Portugalia. No i Katar, Irlandia Północna. Chyba już nie ma drużyny, która ma 0 punktów. To cieszy. I do 1-1 Boys Almos. Almes w bardzo dobrej dyspozycji. Już kilka meczów miał z golem. Czy Katar by tak sobie poradził w prawdziwym życiu? Nie wiem. W symulacjach w FIFA 23 na mundialu Katar wygrywał mecz za meczem, no a na Mistrzostwach Świata się nie popisał. 3-0 z Portugalią właśnie przegrywają. Anglia, Argentyna, czyli hit. I Argentyna 2-0, Di Maria, Julian Alvarez.
I Katar zagra z Argentyną, czyli rewanż. I Argentyna 2-1, Messi, Enzo Fernandez. No i znowu dla Kataru Almoez. Portugalia i Francja znów górą w swoich starciach. I gramy z Nową Zelandią, która ma tylko 3 punkty, więc tutaj powinno być pewne zwycięstwo. 1-2 wygrywa Argentyna. Messi i Molina. Anglia wygrywa z Finlandią 2-0. I Katar zagra z Francją. I 1-1 Nkunku i Afif. Portugalia z Katarem. Katar coraz mniej punktuje. No i Katar wygrywa 2-3. Bruno Fernandes i Cristiano Ronaldo. Afif, Almes i jakiś rezerwowy strzela dla Kataru. I Argentyna z Anglią. 1-3 wygrywa Anglia. Harry Wilson, Marcus Rashford oraz Bukayo Saka dla Argentyny Julian Alvarez. I Argentyna zagra teraz z Finlandią. I wygrywamy 2-0. Di Maria dublet. Anglia wygrywa hit z Francją 1-0. I gramy Katarem z Irlandią Północną. Przegrywamy 1-0. Nudny mecz. Charles z bramką. I gramy z Finlandią, która ma punkt więcej od nas.
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszych.
No i niestety po wzięciu opcji pokaż tylko ataki przegrywamy z Finlandią 2-0. I teraz Argentyna. Argentyna zagra z Francją. Mamy bezpieczną przewagę 8 punktów nad wicemistrzami świata. Żaden kataklizm powinien się nie wydarzyć. McAllister, De Paul i Argentyna wygrywa 2-1. Argentyna gra z Portugalią. Tu może być mecz o wszystko. Mamy tylko 2 punkty przewagi nad Portugalią i remisujemy 2-2. Leo z dubletem, McAllister, Di Maria dla Argentyny. 5-0 rozbija Anglia Irlandię Północną w meczu drużyn Wielkiej Brytanii. I Nowa Zelandia, czyli czarny koń, gra z Katarem, czyli najgorszą drużyną. I jest remis 2-2. I teraz Katar zmierzy się z Anglią. Czy Katar da radę? Nie dał rady. Przegrywa do 2-3. Sterling, Walker, Rice dla Kataru. Almes i Ali. Finlandia wygrywa 2-1 z Nową Zelandią. Irlandia Północna gra z Argentyną. I wygrywamy 1-2. Di Maria z dubletem, Boys dla Irlandii Północnej. I koniec turnieju. Przechodzimy do podsumowania. Turniej wygrywa Argentyna, która udowadnia, że jest mistrzem świata. Tylko punkt przewagi nad drugą Anglią i tylko 2 punkty przewagi nad Argentyną. Finlandia się spisuje bardzo dobrze, Francja niestety nie wypał. Nowa Zelandia najgorszą drużyną, 17 bramek na minusie, 30 bramek straconych. Potem jest Irlandia i nasz Katar. I jeszcze zobaczymy sobie najlepsze liczby tego turnieju. Królem strzelców zostaje Teemu Pukki. Finlandczyk zdobywa 8 bramek w 14 meczach. Nasz najlepszy zawodnik to Ali z Kataru, 8 bramek i z Argentyny Messi 7 bramek. Asystentem najlepszy Harry Kane, Najwięcej czystych kont Rui Patricio. Tak, Rui Patricio. Żółtych kartek najwięcej uzbierał Romero z naszej drużyny. No i czerwonych kartek najwięcej uzyskał Griezmann. A w zasadzie zrównał się ex aequo, ale uzyskał tą jedną kartkę w najmniejszej ilości meczów. Dziękuję Wam za uwagę w dzisiejszym filmiku. Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapce w górze. Na dzisiaj to tyle. Cześć!